Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Kolor i kropka Scrapbooking. Dzisiaj przychodzę do Was z wyjątkowym albumem, a jest on wyjątkowy z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to album w stylu vintage, który jest mi no, dość daleki, a dwa, jest to album, który wykonałam właściwie specjalnie dla Was, ponieważ już jakiś czas temu na kanale było Was sto osób, teraz jest jeszcze więcej, także bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną, że mm, śledzicie to, co dla Was przygotowuję. <clears throat> I właśnie w podziękowaniu dla Was przygotowałam ten album, zaprojektowałam, ale nie jest to tylko prezentacja. Od razu Wam powiem, że przygotowałam dla Was cykl tu- tutoriali, gdzie będziecie mogli krok po kroku ze mną wykonać ten album. Myślę, że warto, bo jest dość ciekawy. Zostało w nim wykorzystanych wiele elementów, które są dedykowane też do kolekcji, bo mamy tutaj i karty, i elementy wypychane, i elementy do wycięcia z kolekcji, i elementy foliowe. Będziemy tutaj też stemplować. Także jest naprawdę sporo fajnych, ciekawych rzeczy w tym albumie. Tak wygląda okładka. Ja Wam od razu powiem, że album został stworzony z kolekcji od Craft O'Clock, Pocałunek sprzed lat, z przepięknej kolekcji, w przepięknych odcieniach, gdzie mamy kilka elementów takich głównych, przede wszystkim ważki, motyle oraz róże. <clears throat> Także naprawdę myślę, że ciekawe zestawienie. I dodatkowo album został um, oprawiony w piękną tkaninę introligatorską o takim splocie delikatnym, płóciennym. Zobaczcie, tył albumu wygląda tak. No i to oczywiście przepiękne ważki. One tutaj robią bardzo dużą robotę, ponieważ kolekcja jest dość taka pastelowa, stonowana, natomiast te ważki są już w takich nasyconych kolorach, więc one tutaj trochę podbijają tą kolekcję. Zobaczcie, piękna też tekturka z wykorzystaniem pod spodem karty dedykowanej do kolekcji. No fajny album, no i przede wszystkim duży, bo album ma rozmiar dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden centymetrów i bok siedem i pół centymetra. Otwieramy album. I co dla Was przygotowałam? Już Wam mówię, troszkę sobie podniosę. O.
Już Wam mówię. Strona okładkowa, kieszeń i od razu powiem, że tutaj rozwiązania w albumie są dość proste. Bardziej mi chodziło o to, żeby rozbudować tą, ten album poprzez dekorację, dodatki. Więc taki był zamysł przy tworzeniu tego albumu. I tutaj mamy kieszeń, kompozycję, którą też będziemy sobie wykonywać właśnie podczas tutorialu z bardzo dużą ilością miejsca do przechowywania zdjęć. Będziemy wykonywać sobie dwie takie mini, mini um, kieszonki. Także też wszystko będę Wam mówić. Tutaj w tej kieszonce zmieścimy zdjęcia luzem dziesięć na piętnaście centymetrów oraz tutaj zdjęcia mniejsze siedem i pół na dziesięć centymetrów. Na takie zdjęcia też jest przeznaczony album. Te większe i te mniejsze. Będziemy wykorzystywać też, wykorzystywać też elementy gotowe, dedykowane do kolekcji. Zobaczcie, piękne stemple będziemy wykonywać. Także myślę, że tak, taki, takie dość ciekawe rozwiązania w tym albumie, przynajmniej niestandardowe jak dla mnie. <clears throat> No i oczywiście będziemy korzystać z przepięknej kolekcji. Na kolejnej stronie mamy, zobaczcie, wklejoną matę i będziemy sobie tworzyć strony ze ścinek i dekorować elementami dedykowanymi do kolekcji. Kolejna strona, mamy tutaj kieszeń, też bogato dekorowaną, z możliwością usunięcia zdjęć, a dwie z, z, z tych kart w tym albumie będą takimi wielkimi kieszeniami, gdzie będzie można wsunąć sobie, zobaczcie, znaczy przykleić większą ilość zdjęć, kompozycję, można na jednej i na drugiej stronie będziemy sobie też stempelkować. Oczywiście wszystko będziemy wykonywać razem. Kolejna strona. Tutaj mamy taki dość fajny układ, więc ja sobie pozwolę wyciągnąć te, te wszystkie elementy. Zobaczcie, dwie strony bardzo podobne, jeżeli chodzi o układ, lekko przesunięte, ale dwa różne rozwiązania. Tutaj mamy kieszenie, a tutaj za chwilę Wam pokażę, to są klapki. Będziemy wykonywać sobie taga, zobaczcie. Również stempelek, folia, elementy, które nam zostają po prostu ścinki z kolekcji. Także przepiękne eksponowanie takich fajnych elementów z kolekcji. <clears throat> No i wykonywanie różnego rodzaju mat na zdjęcia. I teraz przechodzimy do kolejnej strony. Tutaj mamy ten sam układ, ale to są klapki, zobaczcie. Tu możemy sobie wkleić zdjęcie, tu mamy matę już pod, pod wklejeniem gotowego zdjęcia. Piękne zestawienie elementów.
Będziemy się też posługiwać nie tylko papierem kraftowym, ale też innym papierem bazowym, <clears throat> który nam się przyda do wykonywania właśnie takich mat, żeby też, też ten album nie był taki y, ciemny w odbiorze. I tutaj po otwarciu mamy kolejną klapkę. Y, będziemy korzystać też z gotowych rozwiązań, typu na przykład ta koperta. Y, też to będzie omawiane w pierwszym, w pierwszej części tutorialu. Y, wszystkie informacje też będziecie mieli, <clears throat> co to są za produkty i z czego ja korzystam. I teraz tutaj podobna strona, inny układ zupełnie tych ścinek, <clears throat> mata oraz elementy. Będziemy tworzyć po prostu kompozycję z elementów wyciętych z kolekcji. Kolejna strona. To jest kolejna strona z tą wielką kieszenią, zobaczcie. Już ją Wam wyciągam, wygląda ona tak. Piękne też stemple, które też, też Wam będę pokazywać na yy, tutorialu. tutorialu, także też będziecie mogli sobie skorzystać, zobaczycie, <clears throat> jak one wyglądają. I tutaj mamy też wklejoną matę. Tu się jeszcze zastanowię, czy tutaj jakiegoś elementu nie wkleić, ale na razie zostawiona jest tak, z pięknymi właśnie elementami i z tymi ważkami, które zobaczcie, one tak się wybijają z tej kolekcji i tworzą nam e, tą przestrzeń w albumie. Tutaj mamy wykorzystane dwie koperty, e, które sobie po prostu docinamy. One były w zestawie też, e, można było sobie dokupić do tego zestawu głównego właśnie takie elementy typu koperty. No i przepiękne elementy do wycięcia. Kolejna strona to również strona ze ścinek, znowu mata i elementy, w zasadzie kompozycja, która nam wyszła z elementów wyciętych z kolekcji. No i strona okładkowa, która również jest kieszenią, dokładnie taką samą, tylko że odwróconą jak na pierwszej stronie okładkowej. Mamy tu z kolei wklejoną kopertę na zdjęcia. Oczywiście można ją otworzyć i wsunąć tam zdjęcia. Mamy tutaj też oczywiście piękne elementy, które są wklejone i pod kopertę, na kopertę. Jeszcze mamy tutaj stemple. No i oczywiście maty na wklejenie zdjęć. A tych zdjęć tutaj w tym albumie się zmieści naprawdę sporo. Myślę, że minimum pięćdziesiąt. Także będziemy korzystać właśnie z tej kolekcji. Tak wygląda album, kochani. Ja już dzisiaj zapraszam Was serdecznie na tutorial, w którym będziemy wykonywać właśnie ten album.
który przygotowałam z myślą właśnie o Was. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak Wam się podoba w ogóle ten pomysł i sam album, bo oczywiście jestem też ciekawa tych pewnych rozwiązań, które tu zostały zastosowane. Czy Wy też na przykład korzystacie z takich materiałów, na przykład z takiej folii, czy korzystaliście, jak Wam się korzysta z tego, bo powiem Wam szczerze, że ja polubiłam tą folię, polubiłam się z folią, myślałam, że będzie trudniej ją wykorzystać w albumie, a jest naprawdę świetna. Także polecam. Będziemy sobie z nią pracować właśnie podczas tutorialu. Także zapraszam Was serdecznie. Już niedługo się pojawi pierwsza część i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!